Jest godzina koło południowa, jestem w dolinie koło 1600 metrów, niedaleko wsi Junbesi, albo właściwie w tej wsi. Chcę pokazać, przechodziłem tędy 10 dni temu, nie było jeszcze tak zielono, wiosna naprawdę się tutaj zaczęła. Tak wygląda wieś, ale głównie dlatego się zatrzymałem, żeby wam pokazać, jak wygląda bananowiec. To drzewo, które tu widzicie, to jest bananowiec, na nim są owoce. Te banany są koloru zielonego, one koloru swojego nie zmieniają. I jako zielone są dojrzałe, są po prostu bardzo słodkie, bardzo dobre. A tu jeszcze parę kroków po wsi, żeby wam pokazać to piękno tej doliny, rzeki, którą miałem kilka razy okazję przekraczać w górach. Teraz jest naprawdę, naprawdę szeroka. A tu obok, to co widzicie, to jest kępa bambusów obrośniętych jeszcze jakimiś latoroślami. Bambusów też jest kilkadziesiąt rodzajów, czy kilkaset, żebym nie skłamał. Ale tak wyglądają niektóre z nich. To nasze bambu wędkowe. A takie tutaj są widoki.